Witajcie, chwała Bogu. Witajcie na kanale Jahwe Pamięta. Z tej strony Zachariasz. Następnie chcę was pobłogosławić w imieniu Pana naszego Boga Jezusa Chrystusa, Zbawiciela naszego. Słuchajcie, ja ostatnio rozmawiałem z pewną osobą na Facebooku. Próbowałem dotrzeć do tej osoby. Zwykła kobieta to była pod jakimś postem publicznym z jakiejś gazety, czy coś tam było, coś pisaliśmy. I weszliśmy na temat właśnie wiary, Słowa Bożego i tak dalej. Ona oczywiście nic do niej nie docierało, w ogóle tego nie przyjmowała. I jak jej cytowałem Słowo Boże, spróbowałem tak do niej właśnie się dostać, tak delikatnie, to odpowiedziała mi w taki sposób, że ja cytuję jakąś zwykłą książkę napisaną przez jakichś ludzi i ona mi może również zacytować na przykład Sienkiewicza lub Szekspira i na to samo będzie wychodziło. I takie właśnie jest podejście ludzi, którzy myślą, że Biblia jest to zwykła księga. A jak wiemy, Słowo Boże, Biblia jest to żywe Słowo Boże. My, którzy jesteśmy nawróceni, oczywiście o tym wiemy doskonale, że Biblia jest to Słowo Boże, jest to księga, która się składa. Mamy na przykład w zbiór ksiąg w judaizmie i w chrześcijaństwie tak zwanym. Dzieli się na Stary Testament, Święte Księgi judaizmu i na Nowy Testament. Katolickie wydania Biblii obejmują siedemdziesiąt trzy księgi, czterdzieści sześć Starego Testamentu i dwadzieścia siedem Nowego Testamentu. Tak zwane protestanckie sześćdziesiąt sześć ksiąg mają, trzydzieści dziewięć Starego Testamentu i dwadzieścia siedem Nowego Testamentu. Biblia hebrajska uznawana w judaizmie liczy trzydzieści dziewięć ksiąg. Yy, czyli tak jak yy, Biblia protestancka tak zwana ma też trzydzieści dziewięć ksiąg właśnie z, z Biblii judaistycznej, ale jak wiemy, jest, jest to Słowo Boże, nie ma czegoś takiego jak Biblia protestancka, katolicka lub nie wiem kogo. Do Słowa Bożego nie wolno dodawać i odejmować, jak wiemy. Bóg tego surowo zabronił. I to jest, jest to Słowo Boże, ta księga należy do Boga, nie ma czegoś takiego właśnie jak Biblia katolicka lub czyjaś tam, nie wiem, kogoś i sobie ktoś bierze do tego jakąś, nie wiem, mówi, że to jest moja księga, my ją zrobiliśmy, my ją stworzyliśmy. Nie ma czegoś takiego. Jest to Słowo Boże, prawda? I składała się właśnie z sześćdziesięciu sześciu ksiąg, a później wiadomo w piętnastym wieku y, katoliccy biskupowie, hierarchowie dodali siedem innych ksiąg, czego, jak wiecie, nie wolno robić. Słowo Boże tego surowo zabrania, aby nikt nie dodawał ani nie odejmował do Słowa Bożego. I tak to wygląda. No i w każdym bądź razie ludzie mówią, że jest to zwykła księga i napisali ją zwykli ludzie. My oczywiście wiemy, że ta księga jest natchniona przez Ducha Świętego, przez Ducha Bożego, przez Ducha Chrystusowego, przez Boga samego, prawda? I na, po czym możemy poznać, że nie jest to zwykła księga? Otóż możemy to poznać po tym, że w Biblii znajdują się proroctwa.
I tak jak ona, ta kobieta mi powiedziała, że ona może y, cytować mi Sienkiewicza lub kogokolwiek, no to jest to akurat nierealne. Po tym właśnie wiemy, że Słowo Boże jest prawdziwe, że to, co było w Słowie Bożym, proroctwa, które Bóg powiedział, się wypełniły. Niektóre się wypełniają też na naszych oczach. I na naszych oczach właśnie teraz, a niektóre jeszcze się wypełnią w przyszłości, jak jest opisane też w Słowie Bożym. Możemy to sprawdzić w wielu miejscach. W Księdze Daniela, Izajasza, objawieniu, objawieniu Jana, prawda? I w samej Biblii, jak ja sobie poszukałem ogólnie, w samej, dla właśnie dla takich niedowiarków, którzy myślą, że to jest zwykła książka napisana przez jakichś ludzi. Zobaczcie, jak oni w ogóle połączyli. Ludzie, którzy pisali na przestrzeni wieków, oni siebie nie znali, nie mieli ze sobą nic wspólnego i to wszystko składa się w jedną spójną całość, prawda? Tak właśnie, to jest, to jest działanie Boga, to jest, to jest ponadnaturalne działanie i nie ma tutaj w ogóle przeciwko temu żadnej... No to jest niemożliwe w ogóle, żeby ci ludzie się zmówili na przestrzeni tyle tysięcy lat, żeby tak, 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 tak to wszystko doskonale poukładać, prawda? Jak w Biblii można znaleźć około dwóch i pół tysięcy proroctw, z których około dwa tysiące już się spełniło, bezbłędnie i co do joty. Pozostałych pięćset proroctw dotyczy przyszłości i możemy być świadkami ich spełnienia w miarę upływu czasu, jak i w tym czasie teraz właśnie. Ja to sobie znalazłem na internecie, taką właśnie informację znalazłem i tak to, tak to właśnie wygląda. Ja na przykład i te proroctwa, to co Bóg powiedział, się spełniło w stu procentach. Nie znajdziecie żadnej innej księgi na świecie, żadnej innej, żadnej książki, gdzie te proroctwa, gdzie proroctwa by się spełniły w stu procentach, w stu procentach. Zobaczcie, do samego Jezusa Chrystusa spełniło się czterysta pięćdziesiąt sześć proroctw, tak jak ja znalazłem na internecie. I chciałbym wam przeczytać właśnie na temat e, kawałek, który znalazłem e, na internecie, właśnie w sprawie e, wypełnienia się proroctw co do Jezusa. Krótki fragment wam przeczytam. Alfred, Al, Alfred Edersheim, wybitny uczony z Uniwersytetu w Oksfordzie, wymienił w swym monumentalnym dziele o czasach Jezusa czterysta pięćdziesiąt sześć starotestamentowych zapowiedzi wypełnionych przez mistrza z Nazaretu. Przy czym ich mesjańskie odniesienie nie jest wyłącznie chrześcijańską interpretacją, gdyż Edersheim wziął pod uwagę tylko proroctwa uznawane za mesjańskie przez starożytne źródła rabiniczne. Wypełnienie się z dwóch, trzech proroctw mesjańskich w Jezusie z Nazaretu byłoby mało prawdopodobnym przypadkiem. Wypełnienie się dziesięciu z nich przypadkiem jest praktycznie niemożliwe. A przecież Jezus wypełnił przynajmniej czterysta pięćdziesiąt sześć starotestamentowych proroctw. Rachunek prawdopodobieństwa dla wypełnienia zaledwie dziesięciu z nich przez Jezusa wyniosło około jeden do tysiąca czterdziestu trzech.
Wybitny szwajcarski matematy-, matematyk Lecomte du Noüy powiedział, że wydarzenie o podobnym prawdopodobieństwie nie ma szans, aby się wydarzyć. A cóż dopiero, gdybyśmy wzięli pod uwagę czterysta pięćdziesiąt sześć wypełnionych przez niego proroctw. Peter Stoner po zbadaniu prawdopodobieństwa wypełnienia się w Jezusie zaledwie ośmiu proroctw mesjańskich napisał słusznie: kto nie uznaje w Jezusie zapowiedzianego w Piśmie Świętym Syna Bożego, ignoruje fakt, który ma za sobą więcej dowodów niż jakikolwiek inny fakt na świecie. W świetle powyższych danych odrzucenie Jezusa jako Mesjasza byłoby czymś niedorzecznym i sprzecznym z dostępnymi faktami. No i tak to właśnie wygląda. W samym Panu Jezusie to jest proroctwo, zobaczcie, dwóch, trzech proroctw mesjańskich byłoby prawdopodobnie, nieprawdopodobnym przypadkiem, a dziesięciu jest w ogóle całkowicie niemożliwych. A jak jest napisane, czterysta pięćdziesiąt sześć starotestament, starotestamentowych proroctw wypełniło się w samym naszym Zbawicielu Jezusie Chrystusie. I potem właśnie poznajemy, że Biblia jest to żywe Słowo Boże. No i też <laughs> jak my czytamy Słowo Boże, zaczynamy też wierzyć. Poprzez czytanie zaczynamy wierzyć. Poprzez te, poprzez słuchanie, prawda? Jak słuchamy, czytamy, dochodzi do nas Słowo Boże, to ziarno jest za, za, w nas zasadzone i Pan Jezus podlewa swym duchem, prawda? I daje wzrost z Jego własnej woli, to my poznajemy, wtedy rozpoznajemy, prawda? I przez to zaczynamy wierzyć. Przez tą wiarę, jak zaczynamy wierzyć, wierzymy w to, że Jezus Chrystus jest Bogiem. Gdy już uwierzymy w Jezusa Chrystusa, że On jest Bogiem, dostaje, mamy automatycznie, automatycznie. Bóg nas chrzci swym duchem, a gdy nas chrzci swym Duchem Świętym, jesteśmy całkowicie nowonarodzeni i my widzimy wszystko zupełnie inaczej w tej księdze. I to jest właśnie coś, czego ludzie normalni nie potrafią tego zauważyć. To jak my rozumiemy Słowo Boże, bo wiadomo, każdy jest na jakimś etapie też poznania i dla zwykłych ludzi, tak jak właśnie to do mnie właśnie tak dotarło, jak pisałem z tą kobietą, to jest niemożliwe, żeby ona zrozumiała to, co ja jej chciałem przekazać, bo się nie da. Mimo że ja próbowałem zasiać ziarno w niej, zasiewa, zasiewałem, no to ewidentnie do niej to nie dotarło. Być może jeszcze Bóg da wzrost, poleje swym Duchem Świętym, podleje i chwała Bogu będzie, jeżeli do tej osoby to dotrze, jak i do wielu innych tam osób, do których ja to pisałem, bo ja to pisałem publicznie, nie wiem, pod jakimiś wiadomościami właśnie. I właśnie to tak wygląda, że ludzie lubią dyskredytować całkowicie Słowo Boże, mówią, o ktoś to jacyś naćpani, beduini, zjarani. Tak mówią, no już używam takiego języka, tak mówią, napisali tą księgę, jak Doda kiedyś się wypowiedziała, prawda? I jak można w coś takiego wierzyć, jacyś zwykli ludzie to napisali. Otóż Bóg posłużył się tylko tymi ludźmi do napisania tej księgi, prawda? A jest to natchniona księga przez samego Boga, żywe Słowo Boże. No nie ma takiej drugiej księgi i tak jak ona mówiła, może sobie tam pisać Sienkiewicz, Mickiewicz, Szekspir i Korany i tam nie wiem co jeszcze, nie ma w żadnej księdze w stuprocentowych wypełnionych się proroctw, a już tym bardziej do samego jedynego Zbawiciela, jakim był Jezus Chrystus. I tym też odróżniamy właśnie inne księgi od, od Biblii. Księga, no, Biblia została też również przetłumaczona w miliard, jest w miliardach egzemplarzy, na różne, na różnych języki, na różne języki całego świata. Obojętnie gdzie, w jakiej części świata będziecie, znajdziecie Słowo Boże, Biblię. Obojętnie gdzie będziecie, w, w danym języku jest przetłumaczona na wszystkie języki na całym świecie. Jest to fenomen po prostu. Próbowano zniszczyć, próbowano zniszczyć tę, tą księgę, widzicie, nie ma, nie ma takiej w ogóle możliwości, w ogóle, żeby coś takiego było, bo jest to Boża księga, należy ona do Boga i Bóg się Słowem Bożym swoim właśnie opiekuje. No to jest aż niemożliwe, to by było niemożliwe, aby zniszczyć. Wiadomo, że są ludzie, którzy podrobu-, próbują ją podrobić, yy, fałszować, przekręcać całkowicie Słowo Boże, zmieniać zdania i tak dalej. Są też właśnie różne przekłady, na przykład jak my mamy u nas w Polsce różne tłumaczenia, różne przekłady. Musimy też wiedzieć, że żaden przekład nie jest w stu procentach doskonały, tak jak jest w oryginale. I w jednej księdze mamy tak napisane, w drugiej mamy tak napisane, ale sens i kontekst tego wszystkiego jest podobny, prawda? I dlatego trzeba badać też różne przekłady, a najlepiej iść też również do oryginału, jak to tak wygląda. No i tak jak ja mówiłem, że Bóg też się posłużył właśnie wieloma ludźmi do napisania tej księgi, jak mieliśmy Daniela, apostołów, Marka mieliśmy, prawda? Mateusza, Marek nie wiem, czy był z apostołów, ale Łukasz był chyba od Pawła z kimś tam, tak? Od Barna, nie pamiętam już dokładnie, jak to tam było. W każdym bądź razie i te wszystkie rzeczy, jakie czytamy w Biblii, ponadnaturalne, jakie się zdarzyły, na przykład nawrócenie Pawła i to inne, no wiadomo, że niektórzy ludzie to czytają i mówią, że o, to jest niemożliwe, to jest nierealne, albo jak jeden, oglądałem wywiad jednego człowieka niedawno z, ze sportu walki z K S W Różala, że ludzie wierzą w jakiegoś gościa, który chodził po wodzie. I tak to właśnie wygląda, że ludzie nie wierzą w to, nie? Co jest napisane w Słowie Boże, bo to jest nierealne, aby normalny człowiek, jak już to powtarzałem prędzej, mógł w to uwierzyć. A nie, że jak ktoś mówi, to napisali tylko zwykli ludzie. Bóg się po prostu posługiwał takimi ludźmi. I na przykład jak mamy, i mówiłem też, że są proroctwa różne czasów końca są jeszcze. Ja wam chcę przeczytać takie jedno proroctwo, gdzie się Bóg posłużył właśnie takim jednym człowiekiem. Jedno tylko wam przeczytam. Jeszcze z czasów ostatecznych, że z księgi Izajasza. Stanie się w dniach, jest to z księgi Izajasza dwa. Zacznę od wersetu drugiego. Stanie się w dniach ostatecznych, że góra domu Pana będzie utwierdzona na szczycie gór. Góra w Słowie Bożym to jest Królestwo, prawda? Czyli Królestwo Boże, Królestwo domu Pana będzie utwierdzone na szczycie gór i wywyższona ponad pagórki i wszystkie narody popłyną do niej. I pójdzie wiele ludów i powie: chodźcie, wstąpmy na górę Pana, do domu Boga Jakuba. On będzie nas uczył swoich dróg, a my będziemy kroczyli Jego ścieżkami. Z Syjonu bowiem wyjdzie prawo, a słowo Pana z Jerozolimy.
Ktoś mówi, że prawa nie ma, nie? No. On będzie sądził wśród narodów i karcił wielu ludzi. I przykują swe miecze na lemiesze, a swoje włócznie na sierpy. Naród przeciw narodowi nie podniesie już miecza i nie będą się już ćwiczyć do wojny. To chyba wspaniała wiadomość, co? Że już przestanie, nie będzie już wojen, nic takiego już się nie będzie działo. Domu Jakuba, chodźcie, postępujmy w światłości Pana. Ale ty opuściłeś swój lud, dom Jakuba, gdyż pełen jest obrzydliwości wschodu i są oni wróżbitami, jak Filistyni, a kochają się w cudzych synach. Ich ziemia jest pełna srebra i złota. Nie ma końca ich skarbom. Ich ziemia jest pełna koni i nie ma końca ich rydwanom. Ich ziemia jest pełna bożków. Oni oddają pokłon dziełom własnych rąk, które wykonały ich palce. Jest to też tutaj taki sygnał do naszych wiernych katolików. Ich ziemia jest pełna, i innych również, którzy ich ziemia jest, którzy właśnie takie rzeczy robią, czynią. Ich ziemia jest pełna bożków. Oni oddają pokłon dziełom własnych rąk, które wykonały ich palce. Zobaczcie, ile ludzi na świecie chodzi i kłania się do jakichś rzeźb wykonanych, co do, w ogóle do czegokolwiek wykonaną ludzką ręką, kłania się, robią sobie z tego bożka i modlą się do tego, jeszcze oddają pokłon, cześć, a jest to surowo zabronione. Zobaczcie, ja tutaj czytam, co będzie w czasach ostatecznych. Jest to w księdze Izajasza dwa, prawda? Więc weźcie to ludzie naprawdę pod uwagę i się też opamiętajcie i przestańcie chodzić do tych budynków, przybytków lub to, co macie w domu, jakieś rzeźby, figury, jakieś obrazki, malunki, jakichś typowych świętych. Wyrzućcie to wszystko, bo Bóg, Bóg tego nie cierpi, nienawidzi tego. Jak jest to też w drugim przykazaniu, prawda? Nie będziesz sobie czynił żadnego obrazu, ani żadnej, żadnej rzeźby i oddawał im pokłonu. Ja, ja bym wam radził właśnie, aby to usunąć. Kłania się przed nimi prosty, no zobacz, no dalej, czytam to dalej. Kłania się przed nimi prosty człowiek, poniża się też wielki, nie przebaczaj im. Wejdź w skałę i ukryj się w prochu ze strachu przed Panem i przed chwałą Jego majestatu. Wyniosłe oczy człowieka ukorzą się, ludzka pycha będzie poniżona, a sam tylko Pan zostanie wywyższony w tym dniu. Przyjdzie bowiem dzień Pana zastępów przeciwko każdemu pysznemu i wyniosłemu i przeciwko każdemu wywyższonemu, a każdy zostanie poniżony. Dużo ludzi ma teraz taką pychę, nie? W sobie lubią, wiadomo, albo są zakochani w samych sobie, lubią się wynosić ponad innych, myślą, że są lepsi od innych ludzi. Yy, na przykład ktoś jest bogatszy, to gardzi drugim, kto jest biedniejszy. No takie, no takie są, no, no tak się dzieje na tym na świecie. No i zobaczcie, co Bóg zrobi z takimi ludźmi w czasach ostatecznych. Teraz żyjemy w czasach ostatecznych ogólnie, nie? Po tym wszystkim.
Po prostu każdy, każdy człowiek, który się wywyższa, każdy, który myśli, że jest lepszy od innego, zostanie poniżony. Tak jak jest tutaj opisane. Przeciwko wszystkim cedrom i Libanu, które są wysokie, a wyniosłe, i przeciwko wszystkim dębom Baszanu, przeciwko wszystkim wysokim górom i przeciwko wszystkim wyniosłym pagórkom, przeciwko każdej wysokiej wieży i przeciwko każdemu murowi obronnemu, przeciwko wszystkim okrętom Tarszisz i przeciwko wszelkiemu pięknemu malarstwu. I wyniosłość człowieka będzie ugięta i pycha ludzka będzie poniżona, a sam tylko Pan zostanie wywyższony w tym dniu. A bożki zniszczy doszczętnie. Wtedy wejdą do jaskiń skalnych i do jam podziemnych ze strachu przed Panem i przed chwałą Jego majestatu, gdy powstanie, by przerazić ziemię. W tym dniu człowiek wrzuci kretom i nietoperzom swoje bożki srebrne i złote, który uczynił, aby oddawać im pokłon. I wejdzie w szczeliny skalne na szczyty opok ze strachu przed Panem i przed chwałą Jego majestatu, gdy powstanie, aby przerazić ziemię. Przestańcie polegać na człowieku, którego tchnienie jest w jego nozdrzach. Za co powiem, ma być uznane. No i zobaczcie, no ja przeczytałem, tak jak mówiłem, że Słowo Boże nie jest napisane tylko przez jakichś zwykłych ludzi, bo po prostu Bóg się posłużył takim, takim człowiekiem, natchnął go swym duchem i ten człowiek napisał słowa samego Boga, rozumiecie? Do czasów dni ostatecznych, co Bóg powiedział, jak, że wszyscy będą się do Niego zwracali, przyjdą do Niego, wszystkie narody, królestwa, wszystkie przyjdą do Jego wysokiej góry i On poniży wszystkich, wszystkich poniży, ci co się wywyższają, ci co chodzą w pyszy i z wszystkich tych, którzy właśnie czczą i się kłaniają właśnie dziełom własnych ludzkich rąk i oddają temu pokłon. To nie chodzi tylko też o rzeźby, gdzie są w, w kościołach katolickich, w tak zwanych kościołach, bo oni to nazywają te budynki kościołami. Pamiętajcie, że zgromadzenie, eklezja, eklezja to się nazywa zgromadzenie, jest to zbór, nie ma czegoś takiego słowa jak kościół. Z oryginału jest to eklezja i to my ludzie, my ludzie, nie jakieś tam, nie wiem kto, budynki, jakieś papieże, to nie jest kościół. My ludzie, my, my ludzie, lud Boży jesteśmy zgromadzeniem, eklezją. I zobaczcie, i Bóg ich poniszczy, zniszczy tych wszystkich i zniszczy te wszystkie posągi. Te, zobaczcie, ludzie będą wyrzucali nawet to ze strachu. I zróbcie to, bo na przykład to, jest, to nie tylko chodzi o katolików, chodzi też o buddystów, o gdzie oni tam jeszcze lubią, w jakichś Indiach i gdzieś indziej, gdzie się kłaniają właśnie czemuś takiemu. No to jest coś ohydnego i nie tylko człowiek może sobie z bo bożka zrobić ze wszystkiego, nawet ze zwykłego telefonu. Taki telefon może być dla niego już bożkiem, bałwochwalstwo, nie potrafi się rozłączyć ze swoim telefonem. Jak i wiele innych takich rzeczy, co ma na przykład o auto, kupi sobie auto i to auto jest dla niego, chodzi, myśli o tym aucie, śpi, bo bożka sobie zrobił z tego, rozumiecie? Dzieło ludzkich rąk, tak samo.
No w kościele katolickim akurat, rzymskokatolickim, bo to jest kościół rzymski, to nie ma nic wspólnego ogólnie z Bogiem, nie oszukujmy się, taka jest prawda. Akurat jest tak, że tam się wszyscy kłaniają, jakimś robią rzeźby, jakiejś jeszcze kobiecie, która się niby objawia i prorokini, tak zwana, przeczytajcie w objawieniu Jana dwa, list do Tiatyry, kim jest ta osoba i co Bóg o tym myśli, nasz kochany. Przestańcie się kłaniać dziełom ludzkich rąk, macie to, powyrzucajcie to i dla waszego dobra, bo dla Boga jest to obrzydliwość. Jest to łamanie z jednego z przykazań, jak to złamie jedno, złamał i wszystkie, prawda? No i właśnie ja chciałem tylko wam przeczytać i na ten temat z wami porozmawiać, że Biblia jest to żywe słowo Boga. Nie jest to tak jak inna książka, jak to ktoś powiedział właśnie do mnie, że to są inne, że to jest zwykła książka. Jest to zupełnie niemożliwe. Jak wiecie, niemożliwe są wypełnienie się proroctw na przykład do, w innych księgach. No tylko, tylko Bóg może coś takiego sprawić, ponadnaturalnie. Tylko Bóg może zobaczyć, co jest w przyszłości, wypełnić coś, przepowiedzieć coś na tysiące lat przed i to się wypełni w stu procentach, rozumiecie? Jak od samego stworzenia do samego Jezusa Chrystusa, jak już było powiedziane o naszym Zbawicielu, ono zmiażdży ci głowę, a ty zmiażdżysz mu pięty, prawda? I już wtedy było zapowiedź też samego Mesjasza, już pierwsze proroctwo i tak dalej. Tego było, jak przeczytałem, czterysta pięćdziesiąt sześć, co jest niemożliwe w ogóle do wypełnienia się. Takie właśnie jest Słowo Boże, jest to żywe Słowo Boga i jest to bezsprzeczne. No ale dla innych ludzi zwykłych jest to całkowicie niezrozumiałe. Jak czytacie Słowo Boże, to właśnie ja też wiele razy mówiłem, żebyście pomodlili się o dar mądrości, o dar rozumu, o poznanie Słowa, które jest zawarte w Słowie Bożym, bo tak jak zwykły człowiek czyta taką Biblię, nierealne, żeby to zrozumiał. Bez pomocy Ducha Bożego jest to nierealne, człowiek nic nie zrozumie. Nie ma coś też się wyrzucać, wywyższać ponad innych. Trzeba wiedzieć, że każdy jest na jakimś etapie poznania. Ja kiedyś w ogóle <laughs> nic nie rozumiałem ze Słowa Bożego. Dzisiaj też, no tyle ile Bóg mi pozwolił, tyle ile mam, tyle rozumiem, to tyle mówię w tej sprawie. I cały czas proszę Boga właśnie o mądrość, o rozum, bo jest to dla mnie bardziej cenne niż jakieś tutaj dobytki ludzkie, niż złoto i srebro i cokolwiek. Wolę posiąść właśnie mądrość i jeśli Bóg da oczywiście, i na tym mi najbardziej też zależy. No i poznanie Słowa Bożego, aby wykładać Ewangelię Bożą tylko i wyłącznie z prawdą. Dlatego też ja nie nagrywam filmów sam od siebie, bo jeżeli ja nie mam, mówiłem to wielokrotnie, jeżeli ja nie mam e, takiego natchnienia, nie czuję tego, to sam od siebie nie nagrywam. No może te tylko to, co nagrywałem, takie ciekawostki biblijne, to też niedługo nagram, bo to jest ciekawe akurat. I yy, Trzy razy już takie coś nagrałem, teraz nie wiem, czy jeszcze w tym tygodniu, czy w przyszłym tygodniu nagram czwartą część tego i to jest już tak bardziej ode mnie, bo to się też przydaje też innym ludziom, takie ciekawostki. I przynajmniej tak myślę, nie? Jeśli nie, no to napiszcie mi w komentarzu, no to nie będę tego <laughs> nagrywał. Prawda? No i tak to wygląda właśnie. I jak ktoś na przykład mi mówi, żebym nagrywał filmy lub coś, no ja nie będę, tak jak już to powtarzałem, nie będę nagrywał tych filmów. Ja nagrałem dwieście trzynaście filmów w ciągu pół roku i yy, tak, takie miałem natchnienie od Boga. Czasami jak nic nie mówię, to nic nie mówię przez tam jakiś okres. Czasami jak ostatnio chyba czternaście czy piętnaście filmów pod rząd. Jakby tak policzyć, jeszcze tam jakieś shorty mam. Jakby tak policzyć, to ale mi chodzi o filmy takie tam, co zacząłem nagrywać, od tego pierwszego, co mam ponumerowane, moje świadectwo wiary, to gdybym wrzucał chociaż jeden film tygodniowo, to jest na ponad cztery lata materiału. Gdybym wrzucał dwa filmy tygodniowo, no to jest na ponad dwa lata, prawda? No i tak to wygląda właśnie. I zachęcam was właśnie do czytania Słowa Bożego, jak zawsze. Czytajcie Słowo Boże, jest to żywy chleb z nieba, o którym jest to pokarm z nieba, który mamy się karmić, prawda? I bez czytania Słowa Bożego nie poznamy, no niczego się nie dowiemy, bo ktoś może wam też mówić i mówić i mówić. Czytajcie sami, bo są ludzie, którzy lubią oszukiwać, będą wam makaron takie na uszy kręcili, że a wy w to uwierzycie, no bo właśnie się wiara pochodzi przez słuchanie i przez czytanie, prawda? I w ten sposób zaczynacie wierzyć i wtedy ktoś wam nawkręcał w taki sposób, nie? A w Słowie Bożym zupełnie jest inaczej, nie? Jak będziecie się modlili właśnie, tak jak mówiłem, o dar poznania, rozumu, mądrości, gdy jak Bóg wam otworzy oczy, to będziecie widzieli to wszystko tak, jak to powinno być, z wolą Bożą, a nie tak, jak wam ktoś ten makaron na uszy wkręca. Bo tyle, ile jest ludzi, tyle jest nauczycieli teraz się zrobiło, każdy jest mądrzejszy, każdego prawda jest najprawdziwsza, no takie są czasy. A dla niektórych właśnie to słowo w ogóle nic nie znaczy. Tak jak ja próbowałem ewangelizować tą osobę i powiedziała, że dla niej to jest zwykła książka. I na tym właśnie zakończę. Jak wiemy, nie jest to zwykła książka, jest to natchnione, żywe słowo Boga. No trochę porozmawiałem na temat tej Biblii dzisiaj. Dla mnie w sumie ta księga, ja, ja się cieszę, nie? Ja się cieszę, to no ja, ja wam kiedyś, ja chyba nawet mówiłem to w jakimś nagraniach, że ja nie mam, od dziecka nie miałem dobrego też kontaktu z tatą. Nie wychował, nie wychowywał w ogóle mnie mój tata, ale to było dziesięć lat temu, no dziewięć lat temu, jak on mi wysłał tą książkę, tą książkę <laughs> wtedy dla mnie, nie? No książka, no tą księgę z Żywe Słowo to było najlepsze. On To jest praktycznie najlepszą rzecz, jaką mój tata w życiu dla mnie zrobił. Mimo że go nie znam, bo go praktycznie nie znam, ani on mnie dobrze nie zna, wysłał mi Słowo Boże i od tego momentu ja zacząłem przygody, zacząłem czytać, nic nie rozumiałem i tam wiadomo, robiłem swoje, ale mimo co jakiś czas zaglądałem, zaglądałem, zaglądałem i chwała Bogu za to. Dziękuję, że właśnie Bóg pobudził tak mojego tatę, że wysłał do mnie tą, tą Biblię, to jest Biblia Warszawska. Mam ją tutaj do dziś, cały czas z niej korzystam. Chwała Bogu. Jest bardzo się z tego, no, no, nawet to, to uratowało mi to życie, nie? Że zacząłem czytać Słowo Boże i zwróciłem się do Boga, naszego kochanego Jezusa Chrystusa całkowicie. No, historię moją znacie, mówiłem to też w moim świadectwie jednym wiary, gdzie w filmie byłem bandytą, satanistą i w nałogach. W takim filmie, tak jest, jak ktoś nie widział tego, to gorąco zachęcam, aby to obejrzał. No coś wspaniałego, mnie to uratowało właśnie i odmieniło mi całkowicie to moje życie, moje serce, mój umysł. Przez, jak to ktoś powiedział, przez zwykłą książkę. Tak właśnie działa zwykła książka. Tutaj macie tego żywy przykład. Pamiętajcie, czytajcie Słowo Boże, trzymajcie się Jezusa, tylko Jezusa i tylko Jezus i nikt inny. Z Panem Bogiem. Cześć!